Moi drodzy, dobry wieczór. Jak w tytule <clears throat> będę opowiadał o tym, że jestem rasistą. No bo wychodzi na to, że jestem. Tak, patrząc obiektywnie. A ściszę trochę muzykę, bo żeby nie było znowu, że nam YouTube... Znowu zrobię chociaż w dupie, niech wyłączy tą monetyzację, nie interesuje mnie to. Muza niech sobie leci, fajna jest. Murzyńska. Południowoafrykańska, ale czarna. Ale, bo czemu rasistą? Tak, bo jestem rasistą. I się coraz bardziej w tym utwierdzam i tylko teraz, no właśnie chciałem z wami sobie pogadać o tym rasizmie. Czym jest rasizm? Halo? Zdefiniujmy rasizm. Możemy go zdefiniować na takiej zasadzie, jak definiuje się w Wielkiej Brytanii na przykład. Rasizmem jest wszystko, wszystko, absolutnie wszystko, co jest mówieniem o jakiejkolwiek innej rasie niż biała. Podkreślam, bo to jest bardzo ważne, niż biała. O białych se można mówić, co się chce, jak się chce, gdzie się chce. Nie ma w tym problemu. Natomiast mowa o każdej innej rasie, nawet wymienienie nazwy rasy, może być przez kogoś po prostu potraktowane jako hate crime. Tak, kochani. Tak to wygląda. To jest właśnie ten element, to też są elementy gotowania żaby. To dzisiejszy odcinek nie jest gotowaniem żaby, jest moją luźną pogadanką o tym, że jestem rasistą. Przyznaję się do tego, jestem rasistą. W myśl wszystkich lewacko-współczesnoeuropejskich definicji jestem absolutnie rasistą. Absolutnie. Całkowicie. 150%, a nawet 200% rasistą jestem. Dlaczego? Dlatego, że wymieniam rasy, że porównuję rasy, że mówię o tym, jakie są różnice i kulturowe, i mentalne między rasami. Bo to nie chodzi tylko o kolor skóry, to chodzi o całą spuściznę kulturowo-historyczno-mentalną, którą się ma w sobie, będąc przedstawicielem danej rasy. Przecież my biali jesteśmy kolonizatorami, okupantami, jesteśmy agresywni i generalnie jesteśmy ludźmi, których w zasadzie powinno się trzymać w zamknięciu, bo jesteśmy wszyscy jednym wielkim Ku Klux Klanem. Najchętniej byśmy podpalali wszystkie domy, w których mieszkają imigranci innego koloru skóry, prawda? A nawet własnych byśmy podpalali, gdybyśmy mogli, nie? Mordowalibyśmy wszystkich, najchętniej wrócilibyśmy do systemu kolonialnego i tak dalej. A wmawia nam się teraz cały, no tak, no tak, tak, tak się mówi o białych. Bo ja jestem teraz na etapie, jestem na takim gorącym etapie mojego życia, już od paru lat, ale teraz to ostatnio zaczyna u mnie naprawdę wzbierać, że chyba przystąpi... Cześć kochanie, mój piesia przyszła. Widzicie, mam czarnego psa. Czarnego trzymam na smyczy. Jestem rasistą. Czarnego na smyczy prowadzę, jestem jego panem. Znowu wróciliśmy do systemu kolonialnego. Biały jest panem czarnego.
Nie, chuj z tym, że to pies i ma takie umaszczenie. Ale już od razu się ktoś dopierdoli. Dopierdzieli, przepraszam, miałem nie klnąć. Bo o czym chcę mówić? Chcę mówić o tym ogromnym przekłamaniu, które przez ostatnie lata, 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 dziesięciolecia właściwie, ale lata ostatnie, przynajmniej ostatnia dekada, jest bardzo propagandowo silne przekłamanie. Cały czas w opinii publicznej, wszędzie, w mediach i to co najdziwniejsze, nawet w białych krajach europejskich i w Stanach Zjednoczonych poniekąd też, jest wciskane ludziom i społeczeństwu do głowy, że biali to jest po prostu zaraza nad zarazy, a wszystkie inne nacje są po prostu wychwalane pod niebiosa. Co prowadzi do takich reakcji społecznych, że zapraszam do linka, który znajdziecie pod moim filmem dzisiejszym. Oprócz tego, że znajdziecie tam linka do grupy na Facebooku jakuboski76, do której nadal serdecznie zapraszam, ale dla tych, którzy oczywiście jeszcze nie dołączyli, znajdziecie linka do takiego kanału. Kanał mnie zainteresował tym, że ktoś, kto ten kanał prowadzi, prowadzi autentyczną politykę przeciwko białemu rasizmowi. Czyli temu, jak się traktuje białych. Znajdziecie link do filmiku, który mówi o tym, że owszem, też jest propagandowy, jak najbardziej, no ale słuchajcie, jeżeli czarni robią propagandowe filmy lub organizacje, które zajmują się tak zwanym tolerancją, robią propagandowe filmy, wyłapując tylko i wyłącznie momenty, w których biały policjant na przykład uderza kolorową lub czarną osobę, tak? Biały człowiek robi coś komuś kolorowemu i tylko w tym kontekście to pokazują. Dlaczego biali mają się nie bronić i nie pokazywać rzeczy, które robią czarni, na przykład czarni białym. I jest ten filmik, akurat filmik, proponuję na początek oglądania tego kanału. Kanał się w ogóle nazywa Antybiały Rasizm. Jest po polsku. Tytuł filmu jest Kiedy czarne dzieci biją białe, to polityczna poprawność, polityczne poprawne media nie nazywają tego rasizmem i ksenofobią. Nie. Białych można bić. Białych można opluwać, białych można obrażać, a biały się nie ma prawa odezwać. O tym moim rasizmie, tak, jestem w tym, mówię cały czas w kontekście obowiązujących aktualnie definicji, jestem jak najbardziej rasistą. Dlaczego? Dlatego, że na przykład uważam, że czarni nie wnieśli jako etniczna grupa w rozwój cywilizacyjny świata nie wnieśli niczego poza muzyką i ewentualnie sportem.
Nie będę tu wymieniał również osiągnięć na polu filmów pornograficznych, ponieważ bardzo popularne są filmy pornograficzne z białymi facetami i czarnymi kobietami, nie? Ale to nie będę, o tym nie będę mówić, bo to jest zupełnie coś innego. Znaczy, no, nie chcę być nazwany już takim, wiecie, że o pornosach, że o, bo czarni tylko w pornosach. Nie, nie tylko, wszędzie indziej też. Ale mówię, no sport, takie osiągnięcia globalne, sport, muzyka, nie? Bo moje zasadnicze pytanie zawsze w dyskusjach jest, tak, ale czemu ty poniżasz czarną rasę? Ja nie poniżam czarnej rasy, ja po prostu zadaję pytania. Jaki wkład w kulturę i cywilizację, którą obecnie mamy, mówię o zachodniej cywilizacji, tej zachodniej w tym generalnym pojęciu, jaki wkład w to mają czarnoskórzy ludzie? Poza tym wkładem, który jest niewątpliwy, że jako niewolnicy nabijali kapsy białych panów, ale to było 200-300 lat temu, nie? Natomiast oni, ci czarni, wielu z nich nadal cierpi. Cześć, kochanie. Przyszedłem się poczepać i poczepać, przyszedł mój czarnuchu jeden, przeszkadzasz mi w filmie. <laughs> Mój kochany czarnuszku, taki jestem piękny. No nie krzyczę na ciebie, wygłupiam się, wiesz, tu do ludzi. Nie, bo chcę też ubierać to trochę w takim dowcipnym tonie, dlatego żeby naprawdę nie wyszła z tego pogadanka rasistowska, przynajmniej nie z mojej strony, ale z tych, którzy niektórzy z was oglądają i o, zobacz, kurwa, nie, jest rasistą. Słuchajcie, wiecie czym jest dla mnie rasizm? I tak powinien być zdefiniowany, a nigdzie nie jest. Rasizm to jest ubieranie w negatywne stereotypy określonych grup rasowych. Dla mnie. Dla mnie rasistą, dla mnie samym i samego ja byłbym rasistą, gdybym powiedział tak. Wszystkie czarne kobiety to prostytutki, a wszyscy czarni faceci to handlarze narkotykami i gwałciciele. Takie określenie z użyciem słowa wszyscy jest rasistowskie. Jak najbardziej. Ja o tym mówiłem milion filmów temu, ale powtórzę to jeszcze raz. Natomiast ja nie uważam, że wszystkie czarnoskóre kobiety są prostytutkami. Ja nawet uważam, że mało która z nich jest prostytutką. One jako kobiety, żony, matki, bo ja znam czarnych ludzi, ja mam znajomych, ja nawet mam kilku, powiedzmy, przyjaciół, dobrych, bardzo dobrych znajomych, jednego przyjaciela czarnego, taki naprawdę, którego bym nazwał przyjacielem. O, to mam jednego takiego czarnego, czarnego. Ja mam w ogóle mało przyjaciół takich, których nazywam przyjacielem w tym takim znaczeniu bardzo silnie emocjonalnym, nie? Takim jak na przykład Anthony'ego, o którym wam opowiadałem ostatnio. Ja znam tych ludzi, obracam się, bywam w ich domach i tak dalej i uważam, że czarne kobiety są bardzo opiekuńczymi takimi opiekunkami domu, typowymi kobietami, matkami, żonami, gospodyniami domowymi, są zajebiste w tym. Ale to nie ma nic wspólnego z tym, o czym cały czas mówię. Białe kobiety wcale nie są gorsze w tym aspekcie. Aczkolwiek emancypacja zrobiła swoje, można tak pomyśleć. Natomiast Co wniosła kultura czarnych do kultury światowej i do cywilizacji? I moje pytanie następujące jest takie. Proszę, bo może nie wiem, może się nie znam, może jestem głupi albo najzwyczajniej w świecie chory psychicznie. Chory psychicznie nie jestem, jestem jebnięty. Proszę mi powiedzieć, wymienić mi jedno, jedno. Nie oczekuję więcej. Jedno. Jedno państwo na świecie, którego większość obywateli są czarnoskórzy, większość zdecydowana, w granicach 80-90%, czyli czarnoskóre państwo. Proszę mi wymienić czarnoskóre państwo, które jest rozwinięte, bardzo rozwinięte ekonomicznie i gospodarczo. Czekam na odpowiedzi w komentarzach. Ja z tych państw, które znam, czarnoskórych, które są bardzo rozwinięte ekonomicznie i są, można powiedzieć, potęgami ekonomicznymi w swoim regionie, ale ono nie jest czarne tak do końca. W większości mieszkają tam czarni, natomiast nie czarni zbudowali tą potęgę. To jest Republika Południowej Afryki, czyli South Africa, ale potęgę tego kraju zbudowali biali. Biała mniejszość, która tam nadal mieszka, a która swojego czasu panowała nad tym krajem, będąc w mniejszości, ale stworzyli system nazywany apartheid. Apartheid z języka Afrikaans. Afrikaans to jest język białych Afrykanerów, czyli białych mieszkańców Afryki Południowej. To jest taki dialekt holenderski, trochę zmieszany z angielskim, ale Afrikaans jest specyficznym językiem. W Afrikaans apartheid oznacza rozdzielenie. I filozofia apartheidu nie polegała na tym, żeby ubijać czarnych, gnębić ich i tak dalej, i tak dalej. Nie, chodziło im o to, że należy rozdzielić rasy. Biali mają mieszkać w swoich dzielnicach i okolicach, czarni w swoich, kolorowi typu Hindusi i inni w swoich. I nie mają się ze sobą mieszać. Mają tworzyć oddzielne grupy etniczne żyjące w tym samym społeczeństwie. To była filozofia apartheidu, która się sprawdzała przez tam lat 30 czy 40. Sprawdzała się. Teraz proszę zauważyć jedną rzecz na przykładzie właśnie południowej Afryki. Apartheid rozdzielał rasowo ludzi na białych, czarnych i kolorowych. Która z tych trzech grup była najbiedniejsza i nadal jest najbiedniejsza? Czarni. Która z tych grup była najbogatsza i już nie do końca jest najbogatsza? Biali. A która z tych grup była w miarę bogata, a teraz jest coraz bogatsza? Kolorowi. Kolorowi w kontekście Hindusów. Bo to jest taka w ogóle zawiłość historyczna południowej Afryki. Swojego czasu właśnie biali Afrykanerzy i set lat temu, chyba 100 czy 150, postanowili sprowadzać z Indii Hindusów do pracy na farmach jako niewolników. Tylko że jeszcze nie wiedzieli wtedy jednej podstawowej rzeczy, bo nie mieli tak rozwiniętej, i w ogóle na świecie nie było rozwiniętej tak, że tak powiem, informacji i wiedzy na ten temat, że kto próbuje zrobić z Hindusa niewolnika?
Pracującego ciężko. Ci Hindusi tam zostali przywożeni statkami, zaganiani na farmy, tylko że ci Hindusi, Murzyni zapierdalali na tych farmach, poganiani biczem oczywiście, bo się buntowali, a Hindusi nie byli poganiani biczem, tylko zaczynali robić deale z tymi białymi. Ja ci pozbieram ten koton, ale wiesz co, zrobię ci z nich koszulki i sprzedamy je razem. Zrobimy sobie hurtownię koszulek. Potem wysiudali tego białego z tej hurtowni koszulek, zrobili sobie rodzinną firmę. Ja znam Hindusów z południowej Afryki. Mój były facet jest Hindusem z południowej Afryki. Są bardzo bogaci ludzie w tej chwili. Bo oni sobie siedzieli cicho, nie buntowali się i po cichutku robili biznesy i deale z białymi. Więc teraz na co zwracam uwagę? Na pewien rodzaj mentalności rasowej. Czarni mają mentalność niewolników. Przyswoili ją sobie nawet sami ostatnio teraz, cały czas mówiąc o tym, że mają post-slavery traumatic syndrome. Czyli postniewolniczy syndrom traumatyczny mają. Takie coś słyszałem. To mi zresztą jeden z widzów i kolegów, Przemek, wrzucił swojego czasu właśnie na Jakubowskim 76 na Facebooku. Link znajdziecie pod spodem. Jak zwykle zresztą. Jak można mówić 200 czy 300 lat po niewolnictwie o tym, czy nawet dobrze, upierdolmy się tego, że była segregacja rasowa w Stanach Zjednoczonych do lat 60. Ale jak można mówić nadal o tym, że mamy że czarni mają post-slavery traumatic syndrome? To co Polacy mają, to Przemek akurat powiedział i tu dziękuję Ci, Przemku, w ogóle za Przemek W, <laughs> też mieszkający w Anglii. Dziękuję Ci za tą podpowiedź, bo fantastycznie to określił. To określił to tak. To ja powinienem mieć teraz postnazistowsko-sowiecki syndrom traumatyczny. Co prawda nie pamiętamy okresu okupacji i wielu z Was nawet nie pamięta okresu komunizmu i sowietyzmu na ziemiach polskich po 1945 roku, ale idąc tropem myślenia ludzi czarnych, skoro oni po 200 czy 300 latach nadal mają syndrom traumatyczny bycia niewolnikiem, znaczy nie oni, tylko ich przodkowie, to my też powinniśmy mieć taki syndrom, nie? I może jeszcze ubezpieczenie za to wytargać. Najlepiej by było, myśląc oczywiście drogą czarnych. Czemu jestem taki, nie że nawet cięty, tylko dlaczego zaczynam się coraz tak bardziej oburzać? Bo widzę jedną ogromną niesprawiedliwość. Zwłaszcza odkąd mieszkam w Anglii. Czarnym wolno wszystko, tak mówię zupełnie generalnie, ale czarnym wolno wszystko, natomiast białemu nie wolno nic. W sensie na przykład powiedzenia. Czarna kobieta idzie ulicą, dziecko jej płacze, ona się odwraca i strzela mu w pysk. Gdyby zrobiła to biała kobieta na ulicy, przynajmniej ze 2-3 osoby zadzwoniłyby po policję już w tym momencie, że biała maltretuje dziecko. Czarnej nawet nikt nie zwróci uwagi, bo się wszyscy boją. Przede wszystkim dlatego, że czarne kobiety jak wydrą mordy, to ją na pół ulicy słychać. Ja mam notoryczne ścięcia z czarnymi. Nawet tu na tej wiosce, bo mieszka kilku. Nie trawię ich, nie lubię przechodzić z psem koło ich domów, dlatego że mój pies na przykład ma taki moment, że nie chce zrobić kupkę, no to robi tą kupkę, ja sprzątam tą kupkę po nim.
Miałem wypadek taki, że akurat srał na chodniku, czyli nie na prywatnej posesji, na chodniku przed domem czarnych. Czarna przez okno mnie widziała, wyleciała na ulicę, zrobiła z mordą, wyleciała i ja mówię, ale przecież sprzątam po nim. Zostaną bakterie, jej dzieci będą to dotykać coś, a ja jak spojrzałem na jej podjazd, na przewrócony kosz na śmieci, z którego się wysypały odpadki i się pytam, a to tego się nie boisz, że ci będą dotykały? A ona mi to mnie powiedziała, że jestem abusive, że jestem opresywny do niej i że ją krytykuję i osądzam. To są reakcje czarnych. Wiecie, takie różnice, które dopiero się zwraca uwagę, kiedy się mieszka w takiej wielonarodowej populacji. W samym Birmingham no, czarnych jest sporo. Nie tylko czarnych, jest mnóstwo różnych innych nacji. Nas Polaków mieszka 240 tysięcy w samym West Midlands, z czego pewnie w samym Birmingham ze 100 tysięcy, więc Polski słychać wszędzie na ulicach. Nie chodzi o to, jest to międzynarodowe miasto. Ale na przykład zwracać uwagę na takie rzeczy w autobusie, na jakie ja zwracam uwagę i nie tylko ja się okazuje, bo jak gadam ze znajomymi, to też na to zwracam uwagę. W Wielkiej Brytanii jest taki zwyczaj, że ludzie na przystanku ustawiają się w kolejce. Jak podjeżdża autobus, to ludzie wchodzą kolejno, nie pchają się, bo są tylko jedne drzwi z przodu. Więc w kolejce każdy pokazuje bilet albo przykłada sobie kartę, bo są takie teraz magnetyczne karty, się przykłada do czytnika, czytnik kasuje cię, to jest to samo co pokazanie biletu, albo wrzuca się pieniążki do takiej specjalnej kasetki, tam pan kierowca widzi, ile tam jest tych pieniążków, przyciska odpowiednią rzecz, drukuje się bilet, sobie można go wziąć, jak ktoś kupuje jednorazowy bilet albo tak zwany day saver, czyli na cały dzień. I różnica mentalności polega na tym. Biali mają zawsze odliczoną gotówkę zanim do tego, jak chcą kupić bilet, zanim wsiądą do autobusu, tak samo jak mają już wyciągnięte bilety, zanim te nasze tak zwane travelki, czyli te bilety tygodniowe czy miesięczne, mamy gotowe w łapce, jak już autobus podjeżdża. Ja na to zwracam uwagę zawsze. Czarni dopiero wchodząc do autobusu dopiero szukają tego biletu albo szukają tych pieniędzy. Blokują całą kolejkę z tyłu. Jak jest taka grupka czarnych typu 5-6 czarnych osób wsiada, kurwa, autobus potrafi 3 minuty stać na przystanku, albo 4 czasami. Albo jeszcze któryś kurwie, kurwa, braknie tam 5 pi do tego biletu i szuka w torebce jak głupia. Biała każda, nawet starsza, tak. Ja ostatnio widziałem taką starsza pani ręka i się czesa, ona już na przystanku stojąc miała w ręce przygotowane pieniądze, żeby wsiąść, wrzucić, nie blokować kolejki. Rozumiecie? Ich mentalność jest zupełnie inna, być może dla nas niezrozumiała, być może dla nich normalna. Być może dla nich nienormalne jest to, że my jesteśmy tak zdyscyplinowani. Może. Ja zresztą pracowałem w wielu miejscach i widziałem na przykład zachowania w postaci przerwy. Mam przerwę od godziny 10 do 10:10. Wychodzę na przerwę o godzinie 10 i wracam o godzinie 10:09 i 50 sekund. Czarny wychodzi na przerwę o godzinie 9:59, minutę przed dzwonkiem, i wraca z tej przerwy 2 minuty po dzwonku. Bo dla mnie przerwa jest od momentu, kiedy opuszczam stanowisko pracy, do momentu, kiedy zanim powrócę do stanowiska pracy. Dla czarnego przerwa jest od momentu, kiedy on usiądzie na kantynie, do momentu, aż on wyjdzie z tej kantyny.
Różnica w mentalnościach. Nadal. Dobra, to jest wszystko do przejścia. To nie jest oczywiście powód, żeby nienawidzieć czarnych, prawda? Ja absolutnie nie nawołuję, żeby nie było, bo to naprawdę nie jest moją intencją. Nie ma żadnego nawoływania do nienawiści. To, że nienawistnie zachowują się wobec nas, wcale nie oznacza, mówię białych, wcale nie oznacza, że musimy im odpłacać tym samym. Słuchajcie, ja nawet będąc muzułmaninem, ja nadal jestem bardzo biały w sensie mojej mentalności i moich przyzwyczajeń kulturowych. Są na przykład dla mnie rzeczy nie do przejścia. Nie do przejścia. Typu bardzo częste u czarnych. Idzie się ulicą, czarny dopija sobie Coca-Colę czy czarna i rzuca puszkę na ulicę. Dzisiaj miałem przypadek, że się pokłóciłem na przystanku z czarnym. Ja ostatnio się w ogóle robię, nie agresywny, ale zaczepliwy, jeśli o to chodzi. Stoi czarny, pije Red Bulla. Stoimy wszyscy na przystanku, tam jest, nie wiem, nas 10 osób i tak dalej, czekamy na autobus. Stoi, pije Red Bull. Słuchajcie, stoją dwa kosze na śmieci. Jeden na recycling, gdzie jest napisane wyraźnie metalowe puszki, papier, coś tam i drugi general waste, czyli takie generalne odpadki. Czarny stoi, kurwa, przy tym koszu na śmieci i jeb tą puszkę na ziemię. Ja się podchodzę do niego i się pytam, mate, don't you see you've got two bins? Two bins. One is general waste and the second one's recycling. Why did you drop it in here? Oczywiście czarny wydarł na mnie mordę. Don't patronize me! Ja cię kurwa nie patronizuję. Ja ci tylko zwracam uwagę, że syfisz kurwa na ulicy. Chamie jebany. Przepraszam, że znowu klnę, ale się uniosłem. Wiecie, że jak się zdenerwuję, tak klnę, muszę się powstrzymać. I się wywiązała dyskusja i przyszło mi z pomocą dwoje innych ludzi. O dziwo. O dziwo, jedna to była właśnie czarna, znaczy taka mulatka, ale czarna, też mu zwróciła uwagę, dlaczego śmiecisz. I druga hinduska. A gość nadal szedł w zaparte dar mordę na nas, że my mu, że nie będziemy mówić, co on ma robić. Ręce opadają po prostu. Zwracasz gościowi uwagę, że syfi na ulicy, a on mówi, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Zresztą ja słyszałem takie, jak kiedyś, bo to jest nie pierwszy przypadek. Kiedyś kumplowi właśnie też czarnemu zwróciłem uwagę. Szliśmy ulicą, znaczy szliśmy przez park, piliśmy sobie piwo razem. W parku, byliśmy się najebać. I wiesz, ja te puszki, które miałem tam sobie piłem, to ja sobie wsadzałem albo do swojego plecaka i potem do kosza na śmieci, albo od razu szukałem kosza na śmieci i wrzucałem. A on wypierdalał je tam w trawnik albo w żywopłot. Tylko w końcu pytam, czemu to wyrzucasz w ten żywopłot? A on mówi, a co ci to przeszkadza? Ja mówię, no przeszkadza mi, bo syfisz. A on mówi, to ale to nie jest mój kraj. To samo kiedyś usłyszałem od kumpla muzułmanina. On zresztą muzułmanina, w sensie, no, on akurat pochodzi z Iranu, ale jest muzułmaninem. I też jeb, kurwa, jakiś śmieć na ziemię. Ja mówię, czemu wrzucasz to na ziemię? No przecież to nie jest mój kraj.
No. Nie wiem. Może się zbyt tym gorączkuję, ale zaczyna mnie to naprawdę nie tyle przerażać, co martwić, ponieważ mówię, gdybyśmy my biali zaczęli na przykład się zachowywać tak jak czarni, dostawalibyśmy mandaty za to. I uwierzcie mi, wiem co mówię, bo widziałem to na własne oczy. Policjant, jeżeli widzi czarnego zachowującego się w taki sposób, nawet nie wysiądzie z samochodu. Bo się boi oskarżenia o rasizm i utraty pracy. To jest fakt. Gdybym ja pierdolnął tak puszkę na ziemię i przejeżdżałby samochód z policjantami, oni by wysiedli z tego radiowozu i zostałbym mandat za to. Gdyby mój pies nasrał gdzieś, ja bym tego nie posprzątał, dostałbym 1000 funtów mandatu, gdyby mnie policja widziała. Mało tego, co też wkurwia, mój pies i psy wszystkich, bo tu w okolicy ludzie mają psy, zresztą generalnie Anglicy lubią psy. Wszystkie piesy chodzą na smyczach, niektóre nawet mają kagańce. Czarni chodzą, bo sobie kupują psy typu bulteriery i tak dalej, żeby szpanować, bo są gangsta i oni je spuszczają bez smyczy i bez kagańca w parku na przykład. Gdzie mój pies, jak widzi takiego psa, dostaje szału, więc się zaczyna walka z psami. Ile razy walczyłem, kurwa, z obcym bulterierem? Ja. Przecież ja z kijem na spacery chodzę do parku. Nie baseballowy, mam taki kijek specjalnie wystrugany. Nawet wiem, w co uderzać. Jest to przykre, ja kocham zwierzęta, ale jak raz zastosowałem, ale akurat nie kijem, tylko pięścią. Lecący w kierunku mnie agresywny i mojego psa agresywny pies, pies za plecy, to porada dla was, gdyby was atakował jakiś inny pies. Nie zrobicie temu krzywdy, nie zabijecie tego psa, nie zrobicie mu specjalnie krzywdy, poza tym, że pies będzie miał traumę do końca życia. Ale to jest świetny chwyt pokazany mi przez trenera psiego w Polsce jeszcze. Pies ma być za tobą, żeby się nie rzucił na tego psa, żeby się walka między nimi, nie dopuszczajcie do walki między psami. Więc trzeba jedną ręką, prawą czy lewą, zależy, którą macie silniejszą, bo pies się będzie wyrywał, przynajmniej mój. Klękam na jednym kolanie i przygotowywuję pięść. W momencie, kiedy pies jest bardzo blisko, ten, który atakuje, uderza się go centralnie w nos. Bardzo silnie. To bardzo psa boli, ale ten pies zaraz ucieknie. Albo się będzie zwijał z bólu przez jakiś czas, ale więcej do nas nie podejdzie. Można tak, czy można, nie, ja się pytałem, czy można tak zabić psa. Nie, nie można tak zabić. Gdyby mu ten nos zmiażdżył, to tak, bo to jest strasznie silny ból. Ale uderzenie pięścią nie. Jeżeli się boicie, bo macie zbyt silne dłonie albo zbyt silny, ten, uderzcie psa, tego obcego psa w nos centralnie otwartą dłonią. Nie zrobicie mu naprawdę zbyt wielkiej krzywdy, poza tym, że będzie go to naprawdę bolało. Ale powiem wam, ataki psów, bo to też trochę zbaczam z tematu, ataki psów są bardzo niebezpieczne i trzeba używać takich metod. Ja nie stosuję gazu pieprzowego ani takich rzeczy, ale też wkurwiające jest dla mnie to, że przez właśnie takich idiotów, którzy się czują bezkarni. Tak jak mówię, policja im nic nie zrobi. Bo ja kiedyś sam prosiłem policjanta, zanim wszedłem do parku, u nas parki są ogradzane wszędzie, nawet na wsiach jak mamy parki, w mieście też, ale na wsiach też. Mamy ogradzane parki, są ogradzane płotem i mają bramy, bo parki są na noc zamykane bardzo często.
Żeby tam bezdomni nie spali, żeby się tam ludzie nie szwendali. Oczywiście mamy metody, żeby tam wchodzić, jak jest zamknięte, nie? Ale to nie o to chodzi. Widząc, zanim wszedłem do parku, zanim przekroczyłem bramę parku, widziałem, że biegają psy bez smyczy, bez kagańca. Takie psy typu właśnie bulteriery czy coś. I był tam support police officer, który przechodził. Ja mu mówię o tym, że tam są psy bez kagańca. On wszedł do tego parku, mówi, że to załatwi. I gonna sort it out for you, mate. Wszedł tam, to oczywiście był pies czarnego, nie? To jest jeden taki czarny, co ma właśnie takie psy. On wrócił za chwilę i mówi, że on nic nie może z tym zrobić, bo on nie może właściciela zmusić do zapięcia na smyczy psa. Kurwa mać, gdyby mój pies tak biegał, a ktoś by na mnie naskarżył, zaraz by przylazł do mnie, kurwa, z bloczkiem mandatowym. Uwierzcie mi, wiem, co mówię. Obejrzyjcie sobie link, który wam posyłam i zastanówcie się nad tym. Jestem ciekawy waszych opinii, może przesadzam. Może zbyt długo jestem w Anglii, może ten wyjazd do Polski mnie trochę otrzeźwi i znowu zacznę być tolerancyjny, ale uwierzcie mi, ja nawet wyjeżdżając do takich egzotycznych krajów jak Południowa Afryka, byłem bardziej, po powrocie nawet byłem bardziej tolerancyjny niż jestem teraz tu, mieszkając w Anglii, niby w białym kraju. Nie, bo widzę tą przerażającą niesprawiedliwość związaną z tym, że im wolno wszystko, a my jesteśmy, mówię, my biali, my jesteśmy zastraszeni w jakimś takim kurwa getcie mentalnym. To, co już parę razy wspominałem. Zresztą jeden z moich widzów, już nie pamiętam kto, bo to było pod dyskusją parę tygodni temu. Ale pamiętam, że była taka, że ktoś sobie zadał trud i skopiował definicję w komentarzach na Facebooku z Wikipedii po angielsku. Definicję, co oznacza na przykład to be proud, being proud to be black. I tam było pisane, że poczucie godności z pochodzenia swojej rasy i tak dalej. Being proud to be coś tam, jakaś inna rasa. Że bycie poczucie tam godności i coś tam dalej. Being proud to be white, jako definicja w Wikipedii było najczęściej używany zwrot przez białych nacjonalistów i ruchy ksenofobiczne. Czyli czarny może powiedzieć, jestem dumny, bo jestem czarny i to jest super cool i w ogóle. Biały jak to powie, natychmiast jest skazany kurwa na banicję, bo powiedział coś rasistowskiego, to jest bzdurą, nie? Jest nierówne traktowanie? Moim zdaniem jest. Nie wiem, jaka jest wasza opinia, bardzo chętnie się z nią zapoznam. Polecam się gorąco pamięci w komentarzach. No. To by było chyba na tyle w tym temacie. Polecam link o antybiały rasizm. Nie znam gościa, nie wiem, kto to jest w ogóle, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, także to nie jest polecenie takie, że kogoś lubię, absolutnie nie. Po prostu trafiłem na ten kanał z podpowiedzi YouTube'owych i uważam ideę za bardzo słuszną, za propagowanie właśnie tej odwrotności. Że nas białych spotyka w tej chwili, nawet w naszych własnych białych krajach, o wiele większe przejawy rasizmu niż tych kolorowych, bo tych kolorowych się przede wszystkim nie hejtuje ze strachu.
A oni się czują bezkarni i mogą odwrotnie robić dokładnie to, co chcą. Dobra, życzę wam udanej nocki i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Na śniadanie proszę sobie nie jeść parówek z Orlenu, natomiast zróbcie sobie jajecznicę, tak już a propos tego, że nie robię ostatnio wieczornego dzień dobry. No nie robię, no nie robię. Zacznę robić znowu. Tak mi trochę te serie pouciekały. Dobra, koniec, bo zagadam was na śmierć. Na razie, pa.